Robert, witamy w Warszawie, jesteśmy w siedzibie Orlenu i dziś dowiedzieliśmy się dwóch, minimum dwóch bardzo ważnych rzeczy. Pierwsza to taka, że Orlen zostaje z Alfą Romeo i ty będziesz kierowcą e, znowu rezerwowym. Czy to będzie taka sama rola jak w ostatnich latach?
Yy, tak, rola jakby będę pełnił dokładnie to, tą samą. Yy, jest, yy, nazwałbym ją niekomfortową. Yy, nie dlatego, że zostaję i, i jakby z jednej strony cieszę się, że i doceniam, że będę nadal e, był w padoku Formuły jeden. E, Z drugiej strony się też cieszę, ponieważ jednak e, współpraca e, z P K N Orlen e, jest dla mnie bardzo ważna i jakby kontynuacja bycia dla mnie w padoku Formuły jeden też jest ważna, mimo że e, może wszyscy mm, łączą mnie jako kierowcę wyścigowego, ale też myślę, że zebrane doświadczenie i możliwość e, pracy z zespołem Formuły jeden daje mi pewne doświadczenie, które mogę później przenieść na moje starty e, w innych seriach, e, co jest ważne. E, I jakby podtrzymanie jakby istnienia e, akcentu polskiego w padoku Formuły jeden w Królowej Motorsportu oczywiście jest bardzo ważne. Nie, może nie aż tak dla mnie, ponieważ uważam, że i P K N Orlen i Alfa Romeo by sobie bardzo dobrze też poradzili beze mnie, ale jeśli chcą, żebym dalej tą rolę pełnił, to, to bardzo chętnie. Ale myślę, że jest ważne dla kierowców, którzy i ogólnie dla motorsportu, dla młodych kierowców w Polsce, żeby było jak najwięcej polskich akcentów w, w motorsporcie, nie tylko w Formule jeden, ale ogólnie w motorsporcie.
Mhm. E, a wiesz mniej więcej, jaki będzie program jazd? Będą nowe bolidy. Ile, ile sobie pojeździsz tymi samochodami? Musisz być ciekawy, co?
Yy, tak, no regulamin się zmienia, yy, oblicze Formuły jeden, D N A for-, bolidu Formuły jeden się zmieni znacznie, yy, dlatego przyszły rok będzie rokiem e, specyficznym, e, można powiedzieć największa rewolucja, o, jeśli chodzi o regulamin, który Formuła jeden, ja przynajmniej pamiętam. Okej, już nie jestem aż młody, ale aż taki stary, ale Formuła jeden już e, kilkanaście lat jestem. E, I co ma naprawdę duże znaczenie, jak ta Formuła jeden będzie wyglądała, nie mówię tutaj o aspekcie wizualnym, ale jak bolidem będzie się jeździć. Mam nadzieję, że e, będę w stanie spędzić kilka chwil w tym bolidzie, e, co mi da pewne też e, jakby no, większe wyobrażenie i wyczucie tego, e, jak ten regulamin wpływa na jazdę, w którym kierunku powinien iść rozwój, ale z drugiej strony nie ukrywam, że no, priorytetem są kierowcy wyścigowi, e, dlatego też e, liczba testów jest dosyć ograniczona i to jest największy problem jakby i niewygoda mojej roli, czyli e, bycie kierowcą rezerwowym, e, ale możliwość pojeżdżenia jest bardzo, bardzo ograniczona.
Zresztą ja byłem jedynym z kilku nawet, chociaż może nawet jedyny, który tak naprawdę miał przez ostatnie lata możliwość jeżdżenia i jakiegoś testowania i to jest bardzo ważne, żeby później móc też wykonać swoją pracę i zadanie lepiej.
W tym roku jeździłeś też w piątkowych treningach. W przyszłym roku też Cię zobaczymy w piątki?
Mm, nie wiem. Myślę, że program będzie bardzo podobny, chociaż ja bym nie ukrywam, że piątki bez zbudowania sobie bazy danych i wyczucia na testach piątki tak naprawdę są ekstremalnie niewygodne dla mnie. W tym roku zresztą inaczej. Był duży kontrast pomiędzy ubiegłym rokiem a tym rokiem, jeśli chodzi o moje wyczucie i o to, jak się czułem w bolidzie. Jasne, jest parę elementów, które mogły mieć na to wpływ. Jedyną rzeczą, która jest taka sama, jestem ja, a jednak wyczucie miałem różne. Myślę, że pierwszym podstawowym elementem był po prostu to, że w dwudziestym dwudziestym roku miałem okazję zbudować swoją dane i wiedzę na testach w Barcelonie przedsezonowych i jakby tam nabrałem, mogłem zbudować coś, co oczywiście w porównaniu do kierowców wyścigowych procentowo jest minimalne, ale jakąś jakby grunt, który, który później mogłem sobie wyobrazić, jak ten bolid może się sprawować. W tym roku tego nie miałem i jakby wskakiwanie w piątek i przejeżdżenie piątków, szczególnie kiedy musisz pracować na konto kierowców wyścigowych, jest ważne, żebyś wiedział, co tak naprawdę jest potrzebne. A wskakując co trzy cztery miesiące na jakąś tam sesję treningową w piątek, tak naprawdę wiedzę masz może nie zerową, ale bardzo małą.
A w tym roku zobaczymy Cię w piątki?
W tym roku, a w tym roku jeszcze zostały dwa Grand Prix, tak? To o to chodzi. A, okej. Podchwytliwe. Eee, eee, szczerze, nie wiem. Eee, z jednej strony wiem, że były plany, z drugiej strony eee, z punktu widzenia technicznego nie wiem, jaki jest tego sens. Eee, jeśli mam się w, bardziej wgłębić w sprawy, aspekty techniczne, ponieważ te bolidy już nie będą używane. Inaczej, z miłą chęcią bym zamienił e, kilka kilometrów e, e, tegorocznym bolidem na kilka kilometrów przyszłorocznym bolidem, e, ale nie jesteśmy na targu, gdzie możemy, czy też na wymianach, gdzie sobie wymieniamy, także zobaczymy. Na pewno jeśli, jeśli zostanę poproszony o, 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 te, o testy, o jazdę, to z miłą chęcią wskoczę do bolidu. E, szczególnie, że Abu Dhabi, e, no bo umówmy się, w, w Arabii na pewno na nowym torze ulicznym nie będę jeździł. E, w Abu Dhabi tor się zmienił i z miłą chęcią bym Sprawdził nowy layout toru, nową nitkę, ponieważ myślę, że jest to obiekt, który ma dużo większy potencjał niż jakby jeśli chodzi o fan jazdy niż, niż miał i, i, i nowe zmiany, myślę, poszły w kierunku lepszym, jeśli chodzi o kierowców. Widowiska nie wiem, ale myślę, że będzie to ciekawszy tor do jazdy.
Rozmawialiśmy w Zandvoort i jak sugerowałem, że ten, że możesz jeździć w endurance, to powiedziałeś, jak to powiedział, że będę jeździł w endurance.
Zandvoort?
W za-, y, Boże, <laughs> w Katarze. W Katarze, ostatnio w Katarze. Tak, tak, tak.
No tak, no powiedziałem. Nie, bo powiedziałeś, że będę startował w W E C czy coś takiego.
No. No, endurance.
No, no i powiedziałem, a kto powiedział, bo ja tego nie powiedziałem.
No tak. A, a dziś powiedziałeś, że będziesz jeździł w endurance.
Tak, no dzisiaj, dzisiaj możesz mi zadać to pytanie, bo dzisiaj, albo inaczej, za, e, e, mogę ci potwierdzić, że będę jeździł w endurance.
<laughs> Mhm. I kategorię też potwierdziłeś, potwierdziłeś dziś, że L M P dwa.
L M P dwa, tak.
Dlaczego L M P dwa?
Yy, bo tak naprawdę najbardziej to się klei, jest największa konkurencja, yy, jeśli chodzi o L M P dwa. Szczególnie w przyszłym roku kategoria L M P dwa będzie mocno obsadzona. Yy, jest mnóstwo producentów, którzy umieszczą swoich kierowców, yy, czy też jest duże zainteresowanie nowych kierowców, no, nowych, w cudzysłowie nowych, żeby ścigać się w L M P dwa, yy, żeby się pokazać, yy, jakby do, na przyszłość w, w wyścigach długodystansowych, ponieważ myślę, że oblicze wyścigów długodystansowych znacznie się zmieni z wejściem hypercarów i z wejściem e, no, dużej ilości producentów e, i to podniesie nie tylko poziom e, jakby techniczny, ale też kierowców, dlatego też e, kategoria L M P dwa w przyszłym roku myślę będzie naj, najmocniej obsadzona przez ostatnie w historii e, i, i, i to jest ciekawe. E, Z drugiej strony też, tak jak mówię, chcę się ścigać w kategorii, gdzie jest jak najwięcej wyzwań, a, a zdecydowanie L M P dwa daje takie wyzwania, jeśli chodzi o, o świat długodystansów i, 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 i myślę, że jest to najlepsze rozwiązanie.
A będziesz bronił tytułu Mistrza Europy, czy awansujesz do Mistrzostw Świata?
Ha, dziękuję, <laughs> że awansuję. No, umówmy się, wchodzą dwa scenariusze. Jest to start w Mistrzostwach Świata lub też start i tu, i tu.
Mm. O.
To też będzie sporo zależało od harmonogramów, dlatego też pytania, które jakby ponaglają się i jakby co roku widzę jest coraz więcej jakby niezrozumienia, czemu to tak długo trwa. No bo to nie to tak trwa, że, że tak mi się podoba. Automatycznie Jakby pewne decyzje zostały podjęte niedawno temu, jeśli chodzi o Formułę jeden i P K N Orlen i Alfa Romeo Racing Orlen. E, to też ma jakby jakieś no, znaczenie co, co do mojego wyścigowego programu, gdzie będę nadal reprezentował i współpracował z P K N Orlen, ale tak jak mówię, połączenie pewnych rzeczy nie jest łatwe, e, dlatego też zobaczymy. Są, w grę wchodzą dwa, trzy zespoły. E, z jednym jadę na testy jutro, pojutrze. E, i, i, i zobaczymy też e, jednym aspektem, który jest bardzo trudny w wyścigach długodystansowych, to są partnerzy zespołowi. E, może nie jest e, trudny wybór, e, jaki zespół, ale z kim. E, i, i to jest, myślę, najważniejszy aspekt, e, jeśli chodzi też później, gwarancji nigdy nie ma o wynikach, e, ale jakby gwarancję o jakość pracy i, i współpracy pomiędzy partnerami zespołowymi, ponieważ e, myślę, w tym roku był to bardzo mocny akcent naszego zespołu.
Mhm. Właśnie to chciałem spytać, że mieliście super skład w tym roku. A, więc z kim chciałbyś jeździć?
Z kim chciałbyś jeździć?
Mhm.
Właśnie to jest dobre pytanie, które sobie zadałem już przez ostatnie kilka miesięcy. Jakby nawet rozmawiałem z, z paroma znajomymi i mówię, nawet gdybym miał wybór, nie, wie, nie wiedziałbym, kogo bym wybrał. Ponieważ tak naprawdę bardzo często chodzi bardziej o współpracę na linii charakterów, na linii jak się z kimś współpracuje, niż ja znam kierowców z toru, tak? Ale tak naprawdę ich widzę albo w ogóle, albo ich widzę na torze. Nie wiem, jak pracują z zespołem, nie wiem, jak mogą współpracują z partnerami. Wiem, jak ja współpracuję i w tym roku myślę, że to było największe zaskoczenie dla niektórych osób, że człowiek, który się wychował na wyścigach sprinterskich, wszedł bardzo szybko na falę jakby i, i, i podejście długodystansów. Myślę, że to jest, bierze się z tego, że z doświadczenia inteligencji sportowej, ponieważ wiem, że w wyścigach długodystansowych tak naprawdę na mój rachunek, na moje konto i na moje wyniki pracują też moi partnerzy zespołowi i bardzo często to oni są ważniejsi niż ja. To więcej od nich zależy niż ode mnie, ponieważ jesteś w trójkę, ja jeżdżę X, oni jeżdżą automatycznie więcej niż ja.
Mhm. Mhm.
I jakby właśnie chodzi o to, że to jest tak jakby trochę w cudzysłowie małżeństwo, ale małżeństwo jest z reguły pomiędzy dwoma osobami, a tu się żenisz w większej grupie, <laughs> co automatycznie jakby wzrasta ryzyko niepowodzenia.
<laughs>
O.
To, to jeszcze w Endurance to jeszcze dużo swingersów, nie?
<laughs>
Bo tam zespoły się zmienia tutaj, <laughs> jeśli mowa o małżeństwach.
No, zmienia się parę rzeczy. Ktoś lubi też czasami przeskoczyć sobie do innego składu na inne serie, także nie.
Mhm.
Ogólnie myślę, że Jest to delikatny, delikatny aspekt wyścigów długodystansowych, ale ciekawy. Właśnie ta linia i współpraca i myślę, że jakby połączenie pewnych aspektów i po pierwsze to jest trochę jak w stylu zespołu koszykówki, piłki nożnej. Nie musisz mieć wszystkich graczy z tym, z tą samą charakterystyką, ponieważ jedenastu bramkarzy najprawdopodobniej nie wygra meczu, tak samo jak jedenastu napastników nie wygra meczu.
Mhm.
I jakby ważny jest bilans i połączenie pewnych rzeczy, a, a, a do tego czasami trzeba mieć też sporo szczęścia i myślę, że w, w tym roku Orlen Team W R T miał szczęście, ale też Vincent Voss, który jest właścicielem, szefem W R T, jest bardzo mocny, jeśli chodzi o właśnie o takie rzeczy. Także tak naprawdę to jemu trzeba pogratulować, jeśli złożył taki mocny skład. Tak naprawdę bardzo późno, ponieważ nasz projekt pokazał się w lutym. Także miejmy nadzieję, że teraz z większą ilością czasu będzie łatwiej, chociaż na przykład Yifei już nie jest kierowcą srebrnym, czyli automatycznie nasza trójka nigdy razem już nie wystartuje.
Mhm.
Przynajmniej w L M P dwa, gdzie jest obowiązkowo jakby obowiązek miecia, posiadania kierowca srebrnego.
Mhm.
Powiedziałeś, że chcesz wygrać Le Mans. Co cię tak przyciągnęło do tego?
Co cię związało, bo użyłeś tego słowa, że cię tutaj...
Co cię związało? Tak, związało.
Bo, no bo y, nie. Y, nie wiem, nie wiem jak to określić, nie wiem jak to jakby y, wam przekazać. Y, chyba emocje. Y, ale nie tylko chodzi o emocje, które były spore jakby pod koniec wyścigu, ale y, jak jechałem na Le Mans, y, czułem się, jakbym jechał jak młody kartingowiec, który jakby to, to uczucie, które jedziesz na coś, co tak naprawdę nie wiesz, jak będzie wyglądać, nie wiesz, że musisz wszystko poznać, co jest bardzo ciekawe, co e, kiedy jeździsz, startujesz w motorsporcie i jakby spróbowałeś motorsportu na najwyższym poziomie, jest bardzo trudne do e, spotkania i, i, i e, jest to, jest to wyścig jedyny w swoim rodzaju. Oczywiście jest Daytona dwadzieścia cztery godziny, jest parę innych wyścigów dwudziestoczterogodzinnych. Nawet nie chodzi tutaj o, o, o czas trwania wyścigu, który jest wiadomo ekstremalny, ale o całą otoczkę i o to, jak, jakie mi towarzyszyły emocje e, przez nawet nie, nie sam wyścig, a przez Cały okres też przygotowawczy. Jakby po raz pierwszy tak naprawdę robiliśmy testy, robiliśmy, pracowaliśmy przez tam nawet czasami kilka miesięcy pod ten wyścig, jedyny wyścig. Coś w stylu, nie wiem, jak ktoś jedzie sportowca, który jedzie na olimpiadę, tak? Czyli poświęca cały sezon, żeby przygotować się, żeby strzelić się for, z formą e, na Le Mans.
Mhm.
I to jest coś, co jest e, e, zupełnie inne niż, niż do tej pory w motorsporcie spotkałem, gdzie e, kiedy startujesz w wyścigach w sezonie, gdzie masz dziesięć, piętnaście, dwadzieścia wyścigów, automatycznie każdy wyścig jest dla ciebie tak samo ważny. E, W wyścigach długodystansowych wiadomo, I L M S, W E C są ważne, ale Le Mans jest zupełnie, jest czymś jak olimpiada dla, dla, dla olimpijczyków.
Hmm. Ostatnio ode mnie. Mówiłeś, że czułeś, czułeś się jak młody kartingowiec. Odwiedziliśmy ostatnio z Aldoną Mistrzostwa Świata w kartingu. Jest to niesamowite środowisko i miejsce. I jest tam co dużo takiego narybku naszego polskiego. Wydaje mi się, że sporo ludzi z potencjałem. Byłeś w tym miejscu, tak? Czyli no w kartingu na bardzo wysokim poziomie, jeszcze w dawnych czasach. Czego tacy młodzi ludzie jak, jak oni, inaczej, jak my, czy jako dziennikarze, czy bardziej jako kibice, możemy im pomóc na tym etapie, żeby, żeby mogli iść no, tą drogą, którą ty wyznaczyłeś?
Temat rzeka, temat, e, temat, który trzeba było się zagłębić znacznie i, i zacząć od e, podstaw i od korzeni. E, Jedna, jedna, po pierwsze jakby cieszę się z, z tego, że widać coraz więcej młodych kartingowców. E, e, oczywiście możemy mówić tutaj o, o nazwiskach, o imionach, nieważne. E, fakt jest taki, że e, im więcej mamy młodych kartingowców na arenie międzynarodowej, e, tym mamy większe szanse, że ci kierowcy, ci młodzi adepci będą kiedyś staną się profesjonalnymi kierowcami. Oczywiście każdym życzę Formuły jeden i e, najlepiej, żebyśmy mieli dwudziestu Polaków w Formule jeden, żeby w ogóle Formuła jeden stała się polska, ale wtedy to już nie będzie Formuła jeden, tylko będą Mistrzostwa Polski. Nie o to chodzi. W motorsporcie jest naprawdę wiele kategorii. Praca i droga jest bardzo długa. Karting jest niedoceniany w naszym kraju. Karting jest perfekcyjnym przedszkolem jakby i nauką dla takich potencjalnych profesjonalnych kierowców, ale droga jest bardzo długa i wyczerpująca. A jeśli chodzi o, o jakby wasze środowisko dziennikarzy, to jest temat rzeka i temat momentami trochę niewygodny, dlatego nie chciałbym się tutaj wgłębiać, ale na pewno można sporo, sporo zrobić i żeby pomóc nie tylko kartingowcom, którzy, których widzieliście w Hiszpanii, ale też kartingowcom, którzy kiedyś będą się ścigać.
Sam fakt tego, że kiedy ja wyjeżdżałem za granicę na starty w Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Włoch, byłem sam, czasami ktoś inny był, przede mną było paru kierowców innych, ale zobaczyć na liście zgłoszeń kilkanaście, kilkadziesiąt polskich kartingowców e, pokazuje, że sporo się zmieniło i coś się, coś drgnęło w dobrym kierunku. Ale <laughs> roboty i pracy nie tylko nad kartingowcami jakby i dzieciakami, ale też nad środowiskiem, żeby było łatwiej, żeby, żeby naprawdę było im, mieli warunki do, do, do nauki, jest sporo. I spotkałem się ostatnio z, z takim powiedzeniem, nawet zapytaniem, ktoś się zapytał mnie, no to czemu ty tego nie zrobisz? <laughs> I, i <laughs> fakt, po pierwsze dzień mój trwa dwadzieścia cztery godziny, rok trwa tyle samo jak dla wszystkich, a po drugie ja systemu nie zmienię. To nie jest, tego się nie zmieni w rok, tego się nie zmieni w, rozmawiając przez godzinę. Jest to jakby trzeba było włożyć, usiąść poszczególne jakby organy, zrobić plan, a po pierwsze nauczyć się podstaw, nad czym polega motorsport i że to nie jest takie hop siup i, i to się nie da oceniać z dnia na dzień i e, też jakby e, respektu, szacunku, szacunku do, do rzeczy, które mamy szansę zobaczyć, mamy szansę e, przeżyć, e, ponieważ e, bardzo często wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach zapominamy, że w motorsporcie mamy poszczególnych kierowców, ale tak naprawdę może być długo, długo nic. A myślę, że każdy kibic powinien właśnie dążyć do tego, żeby, żeby wspierać każdego kierowcę. Aż bardzo często w Polsce mamy obozy. Obozy, które nie mają nic wspólnego, ponieważ jest, jest już nas i tak mało. A mogę powiedzieć, że ja, nie wiem, znam powiedzmy stu kierowców z zagranicy, z dziewięćdziesięcioma z nimi mogę iść na kolację. W Polsce znam pięciu kierowców i najprawdopodobniej żadnym z nim nie pójdę na kolację. I to daje już dużo do myślenia.
Hmm. To ostatnie ode mnie, jesteśmy w końcówce bardzo ekscytującego sezonu. Czy zgadzasz się w Formule jeden? Czy zgadzasz się z tym, że teraz to się przechyliło na korzyść Mercedesa, że te ostatnie tory to już Lewis Hamilton i
Znaczy, myślę, że forma Mercedesa i Hamiltona przez ostatnie dwa weekendy była nadspodziewanie dobra i to na pewno utrudnia zadanie Red Bullowi i dodaje pewnej niepewności. Pamiętajmy, że to, co się dzieje w niedzielę w trakcie wyścigu, jest jakby Na, na samym szczeblu, na samym końcu szczycie walki, jakby tego, co jest potrzebne, żeby się tam znaleźć, a aspekt mentalny, jakby pewność siebie jest bardzo ważna w tym sporcie i na pewno ta pewność siebie i ta efektywność Mercedesa i, i Hamiltona przez ostatnie dwa weekendy była no, niespodziewana. Myślę też, że zaskakująca nie tylko dla, dla nas, dla, dla mnie jako kibica, jako kibica tej wspaniałej walki, ale też dla całego padoku, a może i też nawet dla Mercedesa. Ale nadal podkreślam, że i zawsze mówiłem przez kilkanaście lat, że w Formule jeden sytuacja może się szybko zmienić. Dlatego to, co się wydarzyło w ostatnich dwa Grand Prix, jasne, daje dużą pewność siebie zespołowi Mercedesa i Hamiltona, ale sytuacja może się szybko zmienić, dlatego czeka nas bardzo ciekawa, emocjonująca końcówka sezonu, nie tylko e, dzięki tej jakby walce, e, ale też będzie sporo walki poza torem, zresztą widzimy, sporo walki nie tylko pomiędzy Maxem a, a Lewisem, ale też ich szefowie lubią sobie powalczyć, sporo jakby gry psychologicznej, politycznej e, i jest też rodzynek tej walki e, i niepewności, czyli nowy tor, e, nowe Grand Prix, e, zupełnie nowy obiekt, e, także dodaje to jeszcze dodatkowej pikanterii i my, myślę, że będzie to e, ciekawa, ciekawa, ciekawe widowisko i rzecz, którą tak naprawdę nie możemy przewidzieć. E, I na pewno w grę wejdą wszystkie dozwolone ruchy, a nawet czasami niedozwolone. E, Zresztą nie pierwszy raz, dlatego jest, wchodzimy w to jakby w kwintesencję całej Formuły jeden, już nawet nie tylko jeśli chodzi o same wyścigi, ale o, o stuprocentową Formułę jeden nawet poza, poza torem, w padoku, a nawet czasami poza padokiem.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję.